Dzień dobry, witam was, moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Wojak, witam w kolejnym spotkaniu z otwartą betą Battlefielda 6. Dzisiaj w takiej samej konfiguracji personalnej jak ostatnio, czyli ja, Vanquish, Wdowa oraz Moterus, z tym, że no ja z Vanquishem sobie, oni sobie, że tak powiem, żeśmy się komunikowali, byliśmy osobno na jakichś tam kanałach komunikacyjnych. Zagramy podbój na oblężeniu Kairu. Zagram tutaj wsparciem z karabinem maszynowym, bądź jak to mój tata mówi, z taśmowym. Wsparcie, które przeszło drobne zmiany, ale moim zdaniem na plus, ponieważ do tej pory w Battlefieldach było przede wszystkim tak, że medyk był osobną klasą, czyli postać, która reanimowała i rzucała apteczki, a wsparcie no to właśnie była postać, która jako podstawową broń, czy klasa postaci, która właśnie jako podstawową broń miała karabiny maszynowe oraz rzucała skrzynki z amunicją. Tutaj twórcy połączyli te dwie funkcje, to znaczy grałem wsparciem, mamy możliwość podnoszenia ludzi i to nie tylko z naszej drużyny, ale tak ogólnie i to na dwa sposoby. Tym właśnie sposobem dłuższym, do którego jest możliwość tego przeciągania, albo normalnie szybko defibrylatorem i to wtedy trwa ułamek sekundy praktycznie. No i mamy możliwość rzucenia amunicji, tylko co ciekawe, my rzucamy jednocześnie amunicję i apteczkę. To jest wszystko jakby w jednym pakiecie. Także jak najbardziej tutaj dla twórców plus, bo jest to niezwykle praktyczne i nie trzeba się, że tak powiem, tutaj rozdrabniać. Także, tak jak mówię, oblężenie Kairu, podbój, wsparcie z karabinem maszynowym, zapraszam.
Ja na razie katuję M4. A mi się tu mapa wczytuje, ja się pod mapą wczytuję teraz na przykład, wiesz?
A ja mam ciemny ekran, widzisz.
Aha. O, jadę działem teraz. No i git.
A, ja nie widziałem.
Wdowę Moterus? Nie, z kim ja nie jadę? Nie, z naszymi jadę.
No ja musiałem się zespić w bazie już. Dobra, ja nie mam technika, także będziecie sobie musieli radzić z czołgami jakoś beze mnie.
Ja nie wiem, co nasz czołgista robi. Kurwa, tureckie dywany.
No, są nasze autobusy, panie kolego.
No idę na ten autobus, idę, idę.
Ty no co? No i zabiłem go. Ja pierniczę. Ja nie wiem, jak to działa. Strzelam do gościa, wiesz, i kompletnie...
Ale hedzik! O kurde, i RPGik. Pół chaty się zawaliło.
Oj, na B coś tam się dzieje niedobrego, zauważyłem. No, nie opanowali nasi, no i dobra.
No nie opanowali.
Nie, ja o B mówię, wiesz? A nie, bo tam coś...
Nie no, C mówiłeś, że będziemy, a ty już nagle na B?
No bo mnie zabili, no a nie było gdzieś C.
Aha, dobra, dobra.
Co gość jakieś fikołki robi? Oj, RKM, coś tak, takie zastrzelanie.
Co robimy, kawojak? Biegnę na plecach.
No ja na C.
Kurna, mi się...
Jezu, kochany. Dobrze, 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 dobrze. Jest, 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 wychodzi!
Wiem, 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 już nic nie mogłem zrobić. A przez chwilę żyłeś.
No ja żyję, żyję, wiesz?
Aha, czyli cię podniosłem, dobra. Jeszcze tam, on jest za skarpą tam, więc trochę mnie ściągnij. Podbiega, podbiega.
Tylko coś mnie tutaj... Dobra.
Kuźwa, plecy. Ty, co mi się stało? Ja nie miałem tego. Nie, nie, plecy macie, nie podnoście mi, mi się zgliczował ekwipunek.
No dobra.
Och, kurde, co tu się dzieje?
No kurde, dwóch wybiegło i... Aj, aj.
Nie, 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 no co? Chodźmy to jakoś.
Ja musiałem ogarnąć, że pod trójką mam defibrylator.
Bo mamy A nam zajmują, nie możemy sobie na to pozwolić, wiesz?
No widzę właśnie, no.
No co jest? Mi się... To, wiesz co, ty miałeś zgliczowany te HUD i mi się coś teraz takiego dzieje, że jak ktoś mnie trafia, to mi znika cała broń, wiesz? Więc są jakieś takie jeszcze bugi. Aj, w dukawe jak szkoda.
No ja!
Bo się chciałem zrespić. Jak ktoś mnie trafi, mi znika interfejs, wiesz?
Nie, ale ja żyję, wiesz?
No ale nie mogłem się na tobie zrespić.
No, bo akurat typa miałem.
Chciałem pomóc wdowie, wyleciałem na RPG. <laughs> Dobra, kawojak jestem, poczekaj chwilę.
I ja czołg, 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 uważaj!
No kurde, nie mogę, nie, znowu chciałem się.
<laughs> Czołg. Nie, to i tak byś długo nie pożył, wiesz, bo tu czołg był.
A skąd wiesz, już tak dzisiaj raz mówiłeś.
O jest, no bo się domyślam, no. Znaczy, ja nie chciałem za to odpowiadać, okej, no.
No. Nie no, Wdowix. Jest tu w oknie chyba cały czas.
Nie, zabiłem go już. A nie jest.
Nie, okno jest cały czas.
A, ja mam dymny wsparcie, muszę sobie zmienić na domkowy. Dobra, nie podnoście mnie, ja muszę sobie zmienić ten granat. Bo mam, kurde...
No nie, czekał koleś na mnie.
Domkowy.
Nie, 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 nie. Koleś jest cały czas tam w oknie, nie? Czekał za mną ham, aż mi się wierzyć nie chce.
Jest tam za tą. Za rusztowaniem jest. Dobra, jest. Kurde, to przeładowanie RKM-a to godzinami. O, ale jak cierpię.
Tu są, za smokiem są.
O, się zawalił budynek, dobrze, że nikt mnie nie podnosił. Gdzie jest Vanquish tutaj jest? To pójdziemy razem. Idą, idą na plecy.
Kurde, co ja zrobiłem? Ja pierdzielę, warzywo teraz grałem.
A. No, zdarza się, zdarza się.
Nie, wiedziałem, że tam są przeciwnicy, a ja biegnąc na punkt strzelałem, nie? Na wiwat. Aha.
No kuś, no nie, nie, nie.
Intensywnie. Kurna, no są to, no ja pierdzielę. O kurde, dobra. Gigi D'Agostino. Mocne boje są OB, ale nas wyparli z tego C, jest Lipton, nie?
No kurde był. Po prawej stronie mojej. Ja z tym RKM tak pewnie, z tym LKM tak się pewnie nie czuję jak z M czy czymś takim.
No ja nie umiem, nagle M4 mi nie działa, nie wiem czemu. Pozmieniałem trochę te.
Są plecy, plecy.
Ale wiesz co, bo pozmieniałem sobie EQ i jest ciężko. Nie wiem skąd w ogóle dostaję teraz tutaj, co tu się dzieje?
Na B już tam był typ na górze jeden.
Ale wiesz co, coś zmieniłem w tej M4, teraz nie wiem co jest tragedia normalnie.
No kurde, znowu coś serwer nie domaga chyba. No kurde, już prawie typa zabiłem.
Nie no, nie wierzę, no tam, z tamtej strony ja pierdzielę.
Aj. W dymie jestem, ale nie ma nikogo.
Nie no, oni nas po prostu wypierają, z każdym kolejnym krokiem jesteśmy coraz dalej, nie?
No i czołg jedzie. Kurde, szkoda, że... Zawsze tak jest, że jak nie biorę rakietnicy, to kuźwa zawsze jest sporo okazji do strzelania do czołgu.
Nie, oni są wszędzie, kuźwa, no po co? Ten czołg tu nic nie robi nasz. Oni już jadą od ostatniego naszego, oni już chyba oni już zaraz na A będą. O, dobra. Akurat się ten drzewo zniknęło, nie?
<laughs>
Chyba ciebie odciągałem, nie?
Nie, ja żyłem jeszcze, wiesz?
Aha, ja kogoś chciałem uratować, zacząłem odciągać drzewo i dostałem petardę, nie? I znowu kurna z 5-10. Ja chcę ludziom pomagać i kurde zawsze ginę przez to, no.
To ja się zespiłem też na typach, nie? Nie wiem, rzuciłem apteczkę, jeszcze nie mogę strzelać przez chwilę, nie wiem, co za bzdura była, ale... Ty no, zabierają wszystko już po A się na A się połasili nawet. Kurde, czołg jest, no. Co ja mam bidny zrobić?
Ja to zostałem sam, nie? Teraz, ja już nie. No oni są tak pewni mega, że...
No czemu ja nie mogę zabić nikogo? Co tu chodzi, ty?
Oni są tak pewni, wszędzie wlatują nam na twarz, nie? Oni są wszędzie, nie? To już jest, że tak powiem, nie wiem, skąd tu wziąć teraz punkt.
Nie no, coś trzeba tu wymyśleć, no bo...
Co robimy? Kto dowódcą kuźwa jest?
No nie wiem, ja jestem.
Aha, dobra. No i plecy już od razu dostaję bonga w łeb i...
No i czołg, kuźwa, no.
Nie wiem, 6, 6, 12 to jest niemożliwe, nie?
Ty czołg mnie nie zauważył cudem. No i dobra. Znowu czołg, ty, no kuźwa. No kurwa.
Nie wiem.
A no i na czołgu się zespiłem, ty, no bzdura kompletna.
Dobra, spoko, spoko, luz.
I ale najlepsze jest to, wiesz, że jak dałem na punkt, żeby się zrespić, nie? A nie na was, nie? Bo bylibyście wali.
No i co, i teraz nie chcą wyjść?
No kurde, coś ta broń mi nie leży.
No nie, no ale coś tu jest nie halo.
No bo tak, Szymeczku.
Koleś zabija wszystkich ludzi na D i od razu wybiegam i one prosto we mnie, nie? Coś tu jest, kurde, nie einfach. No co jest grane tu? Oni są wszędzie, powiem ci, kawojak.
No są na D wszędzie.
Dobra, trzech teraz zabiłem, ale wdowa mi pomógł. Wdowa GG, ten...
Ta, strzelbą.
To był piękny nie niedźwiedź.
Ale strzelbą dostałem. To te strzelby za mocne są, mam wrażenie. Kurde. No i to B taki bastion nasz kuźwa został.
Ale wdowa mi tak podniósł mnie w takim rewelacyjnym miejscu.
Co już? Z tyłu jest gościu, no bez pyta.
Czołg jedzie z tyłu.
No kuźwa, nie no. A jak po czołgu za będzie już? Na płonie, jakby miał rakietnicę, no właśnie to jest to.
Wyjdę, nie?
Jak kurde nie trzeba to...
No kurde! Ja!
Kurna, i z pleców dostałem, cholera.
Nie no, ciężki to meczy.
Chciałem tu kogoś podnieść, co leżał. I akurat w momencie, kiedy moment zawahania spowodował, że najechali, nie?
Nie, słabo, słabo to teraz wygląda. Też kuźwa, typo skacze, nie mogę go zabić. Seria z LKM-u jest.
Dobra, to jeden taki zawsze musi być mecz, żeby później było lepiej.
Ta, to ja cię wiesz, to na luzie, nie? To nie zmienia, wiesz, faktu, że ja się dalej dobrze bawię, co nie? Ale...
No właśnie, to jest bardziej przyjemne niż było w 2.42.
No. No, nie żartujcie sobie, nie? Co tu się działo? No nie, muszę RKM-a przeładować. No nie, no kurde, za dużo ich tu było. Jeszcze mnie podniósł, ty. Ale będzie granat, czy nie? Co jest? No, wziąłem granat, co? Nic się nie stało? No ale ja mamy jakimś cudem.
Ja jestem kurwa niewidoczny.
Pan od twojej lewej chyba idą, wiesz?
Tak, ale od domu mamy jeszcze od tego pałacu takiego. No nic.
No akurat na typa biegłem jeszcze, <laughs> na koniec.
No ja końcówkę dopiero się odbudowałem jakoś, nie? Ale oni mocni byli.
No, siódme miejsce mieliśmy, to nie było tak źle jeszcze.
Ja powiem tak, wdowa mnie w takim idealnym miejscu podniósł, trzech typa tam załatwiłem, nie?